Laudetur. W Polsce, czyli nigdzie rzecz się dzieje. Tak się zaczynał Ubu Król Żariego. Proszę Państwa, to, z czym mamy do czynienia, komentuję tutaj też ten bida marsz, bida wiec Kaczyńskiego z, z bodajże z jedenastego października, czy może to było dziesiątego, nie wiem, byliśmy w Słodkiej Toskanii, ale proszę Państwa, któryś z autorów Tygodnika Powszechnego nazwał to groteskową rekonstrukcją lat trzydziestych. Tak, nie wiem, czy ona jest bardziej śmieszna, czy żałosna, czy niebezpieczna, ale jest to rekonstrukcja lat trzydziestych. Dlaczego? Neosanacja, bo takie były ambicje naszej różowej balbinki wielkiego wodza, zamienia się w neoendecję. Posłuchajcie, do śmierci Piłsudskiego antysemici byli jakoś trzymani w ryzach. Sanacja też bezwzględnie była na innych pozycjach niż endecja, jakkolwiek miała rysy autorytarne. Co się stało po śmierci Piłsudskiego? Ano, sanacja wzięła się za mordy wewnątrz, czyli frakcje Sławka, Beka, Rydza Śmigłego, ale tak jak w dzisiejszym PiSie trochę, gdzie też frakcje pozarzynałyby się, tak jak na przykład Morawiecki, Ziobrę, ale nie o to tylko chodzi. Absolutnie PiS zendekalizował się i to bardzo ostro. Ten Kaczyński dzisiejszy, co on ma wspólnego z Kaczyńskim, z Lechem Kaczyńskim, czy nawet Jarosławem tego okresu, kiedy stawiano świece chanukowe w Pałacu Prezydenckim, kiedy życzliwie odnoszono się i do Izraela, i do, i do kultury żydowskiej w Polsce. No przecież tak, wszystko mogę Lechowi Kaczyńskiemu zarzucić, ale nie jakieś uchybienia tutaj. Co mamy teraz? Proszę państwa, co mówi wielki wódz? Ksenofobia. Rasizujące już mocno. Teksty czysto rasistowskie, typu pierwotniaki. No to przecież kuźwa, tak jakbym widział plakaty w Wannsee, w Haus des Konferenz, tam gdzie podjęto decyzję o ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej. Żydzi to tyfus plamisty, choroby, tak po polsku, bo to były plakaty z generalnej guberni, czy jak to woli generalnego gubernatorstwa. Przecież nasz wódz mówi już to samo. Nasz wódz zresztą mówi to samo, mimo tego, że wydał razem ze swoimi konfratrami trzysta tysięcy wiz tymże imigrantom, no ale ich maluczki elektorat o bardzo krótkim, bardzo krótkiej pamięci i jeszcze mniejszym rozumku misia i prosiaczka, jakby nie musi tego <laughs> wszystkiego pamiętać. Pięknie to Mentzen zresztą wydwił, tak. Teraz niestety obserwuję to, że coraz częściej z sympatią widzę niektóre jego gesty, teraz kiedy napieprza w niego Kaczyński, a o tym jeszcze zresztą powiemy, kiedy właśnie wykpił swoim transparentem wiarygodność PiSu walczącego z imigrantami. Ale ende, endekalizacja pełna Kaczyńskiego. Groteskowe, instrumentalne traktowanie katolicyzmu w jego najbardziej czarnosecinnej, najbardziej już wieśniackiej, obciochowej wersji, czyli wersji, którą nazwijmy tak, arcybiskupi i posłowie PiSu, którzy mówią, że rodzice, którzy poślą dzieci na edukację zdrowotną, nie zostaną zbawieni. Tak, serio, to nie jest żaden mój wymysł. Uwaga, wrogowie, Rosja tak, ale co najmniej takim samym wrogiem. A dyskretnie widzimy u Kaczuszki, że chyba jednak większym są Niemcy i Unia Europejska, bo jest to absolutny znak równości Niemcy, czyli Unia Europejska. No, Żydom też się troszkę dostaje. On wystrzegał się do niedawna takich wypowiedzi, ale teraz już zaczął, zaczął walić bezwzględnie i w ostrą dudę. No to, co powiedział o Anne Applebaum, słuchajcie, no przecież to się w pale nie mieści. A więc tak, mamy końcówkę lat trzydziestych. Mamy groteskową rekonstrukcję późnej sanacji idącej w stronę endecji po śmierci Piłsudskiego. Pamiętacie, jak wtedy skończyła się równa odległość Berlin-Moskwa? No teraz Moskwa chyba sympatyczniejsza niż Berlin. Pamiętacie? Katastrofą i kolapsem wszystkiego. Posłuchajcie, znacie mnie, oglądacie mnie przecież niektórzy z was tutaj od lat. Mimo wszystko jestem umiarkowanym optymistą. Tak, dziś P O i Koalicja Demokratyczna wybory by przepieprzyła i wszystko zależałoby od decyzji Mentzena. I zaczynam, ja wiem, horribile dictu, horribile dictu, horribile pre, impossibile previsu. Zaczynam z coraz większą sympatią myśleć o Mentzenie. A teraz posłuchajcie dlaczego. Kaczyński z łatwością przeciągnie na swoją stronę Bosaka, zneutralizuje go, pochłonie. Z łatwością przeciągnie bojówkarzy od Bąkiewicza. Zresztą przecież teraz postawił go obok siebie, mówiąc, że jest pan sprawniejszy i pańskie bojówki niż funkcjonariusze państwa na granicy, ale Mentzen wydaje mi się gościem, którego tak łatwo nie da się zneutralizować. Mentzen doskonale pamięta, Gowin skończył w psychiatryku, Ziobro skończył lizając buty, tak jak i Kurski wodza, żeby mu pozwolił wrócić, jak skończył Lepper i inne przystawki. To po pierwsze. Po drugie, jego libertarianie. Sporo też młodych, przedsiębiorczych facetów nie chcą solidaryzmu w wersji socjalistyczno-nacjonalistyczno-katolickiej PiSu i tenże Mentzen mógł mieć duże opory przed zgodą na zmianę konstytucji, co niestety Zjednoczona Prawica może mieć takie możliwości. Po drugie, oddaniem całości służb siłowych PiSu w ręce PiSu, całości służb siłowych w ręce PiSu, bo to może oznaczać dla niego krótkie skrzypnięcie szubienicy, która pochłonęła już różnych Lepperów, Gowinów, et cetera i inne przystawki, które Balbina, cokolwiek by o nim nie powiedzieć, skonsumował z radością. Ale proszę Państwa, nic jeszcze nie jest przegrane z prostego powodu. Mam szczerą nadzieję, bo też i Baczyński, naczelny polityk, że oni się będą brali za mordy coraz bardziej i coraz skuteczniej, tak wewnątrz prawicy. Im bardziej Kaczyński będzie napieprzał w Konfederację, tym mniej jednak prawdopodobna jest późniejsza koalicja. A zdaje się, że narządy sam, samodzielne nie mają większej szansy.
A co będzie, to zobaczymy. Gdyby nie Rosja zagrażająca cały czas Polsce, no póki Ukraina walczy, póty to zagrożenie jest umiarkowane. Ale gdyby nie to, można by patrzeć na tylko groteskowy idiotyzm. Natomiast w takiej sytuacji międzynarodowej, jaka jest, ten groteskowy idiotyzm może być dla naszego państwa groźny. Nic jeszcze nie jest przesądzone. Nie możemy też poddawać się nastrojowi, że następne wybory są już na pewno przegrane i że jedyna przyszła władza to PiS plus Konfederacja plus Korona Brauna z Czarnkiem jako premierem, jak to wódz zapowiada, i Braunem jako ministrem kultury czy edukacji narodowej, co zdaje się jest mokrym marzeniem tegoż pana. Vivre verrons, proszę Państwa. Ramen.